Witam Was w kolejnym odcinku Atlantis Zapomniane Opowieści. Tak jak przypominam, w ostatnim odcinku przeszliśmy przez loch i zobaczyliśmy podkrólewskie siedzenie. Jak długo siedziałem jak kretyn, szukając tej zagadki, a wystarczyło przesunąć kilka gównianych klocków. Ale dobrze, teraz już mamy to z głowy podłączone. I tak jak zobaczycie, wyszedł tam ostatni obrazik. No, jaką masz do nas część tym razem? O, czekaj na głowę. Otworzyło się nam przejście, jednak się pomyliłem. To światełko było na co innego. Dobrze, no to wchodzimy. Tutaj też powinna być muzyka, dziwnie, że nie ma. No dobrze, no to wchodzimy. Tutaj prawo czy lewo? No i skręcimy w prawo. I znajdujemy taki widelec, nawet jeżeli to jest bardziej urządzenie do trawy, żeby wyciągnąć. O, oto drzewo władcy. Tak, to pamiętacie to, co powiedziała nam praktycznie ta starucha? Że pod drzewem władcy co ona zakryła skarb. No i chyba widzimy tą dziurkę, więc wyjmiemy nasz widelec, tak nazwijmy go. Wyjmij i zobaczmy, co jest. Kula. Jakaś dziwna, szklana kula. Męczyliśmy się jak kretyni, szukając jakiegoś debilstwa. Ach, jak to się mówi, znowu set musi się męczyć na nic. Ale dobra, my schodzimy, bo już tutaj nic nie ma. O!
Cóż, dziecko, należysz do tych bystrych. Jak się miewa twoja cenna królowa?
Zniknęła, nigdy tu nie dotarła.
I myślisz, że wiem, gdzie się udała?
A wiesz?
Nie sądzę, by nie żyła. Zauważyłabym to. Cóż, może pewnego dnia ją odnajdziesz.
Jak? Gdzie?
Patrząc na ciebie, czuję moc Kreona. On jest najważniejszy. Amu była stosunkowo nieszkodliwa, lecz ten ich sad, mały chciwy nuworyż.
Proszę, powiedz, jak mogę powstrzymać Kreona, jeśli nie znajdę Rei. Tylko za nią ludzie gotowi są pójść. Mnie nie będą słuchać.
Przeszłość, przeszłość to droga, którą należy podążać. Koniec jest początkiem.
O czym mówisz?
O tym!
Panie świadku.
Zacznij od tego miejsca. Znajdź kapłankę ptaka, ona cię tam zabierze. <laughs>
Jednak nasz przyjaciel Set nie jest aż takim kretynem. Znalazł sferę, co tak prawdziwie jest telekomunikacji. No dobrze. No to, tak powiedziałem, musimy znaleźć jakieś przejście i dowiedzieć się na temat miejsca tam, gdzie jego symbolem jest polarny lub biały niedźwiedź. Dobrze, mamy dwa kierunki. Myślę, że najpierw zaczniemy od tego. No i zaczynamy od następnej zagadki. To troszeczkę bardziej lubiłem, więc może to pójdzie wystarczająco szybko. Bo tu nie ma aż tak ciężkiej rzeczy do roboty, więc nie powinno być aż takiego problemu. No i tak jak powiedziałem. No i wyszliśmy na górę. Okej. Kogo moglibyśmy zapytać się? Spróbujmy wrócić do naszego przyjaznego rybaka, skoro często miał odpowiedzi na nasze zagadki. Aktionie, jesteś tam? Może jesteś w mieszkaniu. O.
Set, jakie przynosisz wieści?
Rei nie ma w pałacu.
I co teraz? Jesteś w niebezpieczeństwie, chłopcze. Ludzie Kreona wyśledzą cię tu. Wiesz o tym?
Dobrze. Możesz coś powiedzieć na temat, no, jakichś nowych informacji na temat Kreona?
Kreon zamierza się koronować.
Król Atlantydy i to Kreon. Nastały bardzo złe czasy, Set, a będzie coraz gorzej.
Dobrze, może ty wiesz, gdzie znaleźć tego niebieskiego niedźwiedzia? Może być biały.
Czy znasz miejsce, którego symbolem jest biały niedźwiedź?
Nie, takie rzeczy wiedzą raczej piloci.
A może wiesz, gdzie mogę znaleźć pilota?
Potrzebna mi łódź i ktoś, kto ją poprowadzi.
Myślałem o tym. Mam córkę, Set. Na imię jej Anna. To jest jej portret. Kopia swojej matki i równie impulsywna. Jest kapłanką i pilotem. Dostań się na łódź, a ona ci pomoże.
To może być niebezpieczne, Aktionie.
Ona wyczekuje każdej okazji, by zrobić coś niebezpiecznego, chłopcze.
A Kreon nie kocha Ammu i jej kapłanek.
Czy ona jest tu, na Atlantydzie?
Gdzieś w mieście. Kapłanki piloci nie mieszkają ostatnio w pałacu. Nie wiem dokładnie, gdzie można je teraz znaleźć.
Odszukam ją.
Weź to, może ci się przydać. To był kryształ jej matki.
Coś do powiedzenia? O, nic. To prawdziwie po takim portrecie każda osoba może taka sama być. No dobrze. Więc kluczem naszego rozwiązania na zagadkę to jest, że ona jest kapłanką pilotem. Jeżeli one nie są w pałacu, tylko że gdzieś na Atlantydzie, to moglibyśmy kogoś zapytać się, gdzie mieszkają kapłanki. Może to być...
Hej, żołnierzu, zatrzymaj się! Nikt nie wchodzi bez pisemnego rozkazu.
No dobra. No to znaczy, że skoro nie możemy wejść, trzeba będzie znowu załatwić zagadką i wziąć drugą stronę. Ta też, tak jak powtarzam, nie jest trudna. Wystarczy się trochę na niej skupić. Jako w tym. Praktycznie tutaj jest potrzebne. To musi być na górze, z tymi dwoma punktami, na linii siedzenie. Więc to praktycznie będzie jakieś siedzenie. Czekajcie. No, mówiłem. Takie zagadki, jak byłem małym dzieckiem, bardzo często mi były proponowane, więc dla mnie to troszeczkę jest łatwiejsze i jest bardziej ciekawsze. No dobrze, dostaliśmy się przez te dwa punkty, więc teraz przez ten. I mamy kolejną zagadkę. Ale jeżeli zauważycie, już wiecie, jaka to będzie to wyglądało, dlatego że po prostu zanim zaczniemy robić zagadkę, już jest to narysowane. Więc wtedy jest nawet bardziej łatwiej, więc tutaj będzie jakieś kółko. Taki, no, taki dziwny sposób narysowane. Okej, to idzie tu. Jesteśmy już prawie. Czekaj, to idzie na dół. Możemy to zegnąć w taki sposób. O, już blisko. Muszę odwrócić tylko dwie figurki. Lol. No dobra. Czekajcie sekundeczkę. Tutaj łatwo się popieprzyć jednak. To musi być tam. Zrobimy to inaczej.
Okej. Idzie do góry. Okej. Proszę. Idziemy szybciutko do biblioteki.
Set drogo zapłacił za swoją nieostrożność. Nikt nigdy nie słyszał już ani o nim, ani o Rei.
Ej, ty, towarzyszu!
Kto
No dobra. To znaczy, że nie do biblioteki, lecz musimy rozwiązać zagadkę. Przepraszam za ten fail, ale ja nie byłem pewien. Pamiętałem, że do biblioteki to trzeba było się w taki sposób dostać. To znaczy, że wchodziliśmy przez tamte... O, przepraszam, tamte skrzeczące drzwi, jakiś parkiet i się można było dostać. Tutaj, tak jak pamiętacie, już rozwiązaliśmy raz tą zagadkę, więc tutaj nie będzie prawie do zabawy, tylko że nie zawsze za pierwszym razem to wychodzi. Tutaj, o, tym razem szybciej wyszło. No pewnie nosi skarżkę prawa autorskie, nie było widać na tym fragmencie. No dobrze, no i tak jak powtarzała tamta zagadka powiedziała Laskoń. Nakarm monarchę, gdy nad Atlantydą zwycięży ciemność. To znaczy zaćmienie. Dobra, no to dobrze. Użyjemy naszego kolczyka tak jak za pierwszym razem, żeby się stąd wyjść. No i skaczemy. No i trzeba się kogoś zapytać. Tylko że dziwne, kurde, że przy ten... O, czekajcie, to jest jakaś ławka. Wiesz może gdzie są?
Wiesz może, gdzie kwaterują kapłanki?
Oczywiście, w domu, przy szczycie schodów wiodących do basenu.
Wiodących do basenu. Razem już nikogo nie ma, to był śmiech. Wiodących do basenu. To by byłyby ostatnie w teorii. Pewnie. A jako dlaczego nie moglibyśmy się dostać? Nawet strażnik tu jest. <laughs> No dobrze. No to wchodzimy.
Witaj, panie. Czym mogę służyć?
Możesz powiedzieć, gdzie jest Anna.
Przyszedłem tu, by odszukać dziewczynę imieniem Anna.
Anna? Tak, jest tutaj. Niepoprawna buntownica potrzebuje solidnego przeszkolenia.
Sprowadź ją do mnie.
Ale moje rozkazy mówią, że nikt nie może wyjść bez pisemnego rozkazu.
Ta dziewczyna zwróciła na siebie uwagę jego wysokości. Chcę, by uprzyjemniała mu wolne chwile.
Rozumiem to, panie, ale moje rozkazy.
Czy mam powiedzieć Kreonowi, że odmawiasz?
Anna? Chodź no tu. Zaraz tu będzie. Jesteś pewien, że jego dostojność, to znaczy jego wysokość, wybrał właśnie Annę? Mogę polecić kilka dziewcząt bardziej chętnych do zaspokojenia jego potrzeb.
Woli te bardziej dzikie. Lubi łamać ich upór.
O tak, oczywiście, jest taki władczy.
To się... Kim jest?
A ty kim jesteś?
Nazywam się Lona, panie. Mam zaszczyt przyuczać nasze kapłanki do ich nowej roli. Nasza obrazoburcza wiara w fałszywą boginię Ammu musi zostać zastąpiona gorliwym wyznaniem wiary w prześwietnego Saata, którego jasne promienie dają nam wszystkim życie.
Oczywiście, najwyższy na to już czas.
Tak jest, panie. Oto ona. Jesteś wreszcie, Anno.
Chciałaś mnie widzieć?
Spotkało cię wielkie szczęście, dziewczyno. Ten przystojny żołnierz zabierze cię do jego wysokości.
Jego wysokości? Nie wiedziałam, że mamy króla.
Anno? Przepraszam, panie, ostrzegałam, że jest taka.
No, to nie ty jesteś Anna.
Ty jesteś Anna, córka Aktiona?
A kim ty jesteś?
O, wiesz już, panie, co miałam na myśli.
No nie tak. Dobra, chodź do Kreona.
Przy jego wysokości radzę używać innego tonu.
Kreon nie jest niczym więcej niż małżonkiem królowej. Nie spodziewam się, by przetrwał przyszłoroczne wyzwanie.
Och, naprawdę, sądzę, panie, że powinieneś wybrać inną dziewczynę.
Nie. Kreon będzie miał wspaniałą zabawę, łamiąc jej opór.
No dobra, masz coś do powiedzenia, Anna? No to zmykamy. Mamy dla ciebie do Kreona.
Kiedy mam się jej spodziewać z powrotem?
O tym zadecyduje Kreon.
No.
Nie mogę się doczekać, by ujrzeć Kreona.
Anno, jest coś, o czym muszę ci powiedzieć.
Z przyjemnością cię wysłucham. Innym razem.
O nie, dokąd ona uciekła?
Ale szmata, jeszcze dała ci się uciec. No kurde, tylko cię lekko kopnęła. Może ty wiesz, gdzie to wybiegła? Nie, nikt nie wie. No, może być. Tak, tylko że my już wiemy. Niestety wiemy, że wyląduje w miejscu, którego bardzo chętnie by Seth by nie wlazł. Z powrotem do karłatnego kogucika. Zapraszam.
Ty.
Kto?
On.
To znaczy?
Set.
Znowu Bakaudio? Dobrze, porozmawiajmy o tym.
Spójrz na mnie, nie jestem już towarzyszem. Jestem jednym z was, na miłość Saata.
Garcelos, on nosi żołnierski mundur.
Dla mnie może się przebrać nawet za kapłankę.
Problem w tym, że już my byliśmy nim. No dobra, my nie będziemy rozmawiać z nim, tylko z Garcelosem, dlatego że gdybyśmy porozmawiali z drugim, z Serwiczem, a nie z Garcelosem, dlatego że inaczej będziemy mieć fail. Bo zawoła jedną osobę, to niestety tą, którą niestety będziemy mieć fail. Gdzie jest Melian?
Gdzie jest Melians?
Nie twoja sprawa.
Dlaczego sądzisz, że jest na górze?
Na górze mówisz?
Serwicz, jesteś idiotą.
Ale cienias! Dobra, gdzie jest Laskoj?
Miałem nadzieję, że zobaczę chociaż mojego przyjaciela Laskojta.
Masz pecha. Nie obchodzi mnie, co masz do powiedzenia. I tak cię zabiję.
No, to mamy trochę pecha. Dobra, gdzie jest siostra?
Przysyła mnie Kreon.
<laughs>
Nikt ci nic nie powiedział?
Nie. A po co cię przysyła?
A rusz głową, Serwicz. Kreon wcale go tu nie przysłał.
Kreon zamierza się dziś zabawić z tą dziewczyną i chce, żeby była w dobrej kondycji.
Ale ja myślałem.
To zabawna historia, towarzyszu.
Ale jak widzicie, jak jego oczy się dziwnie ruszają, nawet w takim efekcie. No dobra, powiem, trzeba troszeczkę przyspieszyć. Tutaj wolę powiedzieć mu na temat królowej, żeby trochę bardziej przycynić.
Posłuchajcie. Wiecie może, że Rea uciekła z Carbonek?
Tak.
To ja zabrałem ją stamtąd.
Tak myślałem.
Ona nie żyje. Zabiłem ją na rozkaz Kreona.
Powiedz, czemu jego wysokość miałby posuwać się do takich manipulacji? Zabicie Rei nie było zbyt skomplikowanym zadaniem.
Przecież to oczywiste.
Jeśli zostałaby zabita przez żołnierzy, Kreon byłby mordercą. A dzięki mnie może mówić, że chronił ją w Karbonek, gdy jej wrogowie wdarli się i porwali ją. W ten sposób Kreon wygląda na całkowicie niewinnego.
To prawda.
Daj spokój. A przyznaję, to byłoby możliwe, ale jakoś nie mogę uwierzyć, że to ty.
Dla mnie to wystarczające wyjaśnienie, Garcelosie. Kapłanka jest na górze z Meliansem i Laskojtem.
<laughs> No dobra, trzeba trochę przyspieszyć, bo inaczej...
Serwicz, to trwa zbyt długo. Jeśli nie zapanujesz nad swoim przyjacielem, obaj będziecie mieli kłopoty, o jakich wam się nie śniło. To sprawa królewskiej wagi.
On blefuje, Serwicz, nie słuchaj go.
Jestem śmiertelnie poważny. Idę na górę. Jeśli Garcelos się ruszy lub piśnie choć słówko, zabij go.
Zabić go?
Kreon nie ma litości dla zdrajców, mój przyjacielu. Powinieneś to wiedzieć.
Ja nie jestem zdrajcą, Set. Możesz na mnie liczyć.
W imię Saata!
Będę musiał cię zabić. Garcelosie.
<laughs> Ale kretyn. No dobra, no to my wchodzimy na górę i trzeba wyciągnąć naszą Annę z łap Meliansa i Laskojta.
Nie słyszałaś? Ammu nie jest już boginią. Naucz się lepiej nieco respektu.
Dla ciebie?
Trafił w samo sedno. Wiesz, bardzo potrzebujesz przyjaciół, szczególnie teraz, prawda?
Kreon mnie oczekuje.
<laughs> Małe dziewczynki nie powinny kłamać. Szczególnie jeśli nie chcą, by stała im się jakaś krzywda. Co to było?
To ci dwaj durnie na dole. Pójdę i sprawdzę.
O kurde! Czekamy!
Co się tam dzieje na dole?
Nic. Ja <laughs> krzyknąłem.
Po co?
Cóż, czułem, że muszę.
I co, lepiej ci?
Tak, dzięki.
Macie być cicho, zrozumiano?
<laughs> Zajebiście. O! Coś tu idzie. Okej, no to teraz możemy się wydostać.
Tu jesteś. Co robisz?
Robię rozpoznanie. Dobrzy szpiedzy zawsze sprawdzają teren, Serwicz. Pamiętaj o tym.
Musiałem znokautować Garcelosa. Jednak nie mogłem go zabić. Jest moim przyjacielem.
Tak, pozbycie się przyjaciela może być problemem. Cóż, nadszedł czas, by wziąć dziewczynę.
Melians i Laskoit uważają cię za zdrajcę. Chcesz, bym poszedł z tobą?
Oczywiście. Tak nam pomożesz trochę. Może zatłuczesz za nas Meliansa?
Jak sobie życzysz, Seth.
Dobra, no to wchodzimy.
Set!
On jest szpiegiem, Melians.
Wiem o tym, głupcze, co on tu robi?
Nie, on pracuje dla Kreona. Przyszedł po dziewczynę. Ostrzegam, nie próbuj go powstrzymywać.
Straciłeś rozum, Serwecz, zabij go!
Chyba nie rozmawiałem z nimi, tylko od razu na serwisa.
Jego wysokość czeka, mój przyjacielu. Liczy na twoją lojalność.
Serwecz, jeśli ty nie zabijesz tego zdrajcy, ja to zrobię!
Nic nie rozumiesz, Meli.
Doskonale rozumiemy. Gdzie Garcelos?
On jest tego...
Nie podporządkował się rozkazom Kreona i Serwicz dzielnie wypełnił swój obowiązek.
Sad litości, Serwecz! To ostatni raz, gdy do ciebie mówię!
To nie takie proste, Melians. Jestem pewien.
Dobra, trzeba powiedzieć do Kreona, bo gdy się mówi drugie, bardziej podporządkujemy się do Meliansa.
Jego wysokość czeka, mój przyjacielu. Liczy na twoją lojalność.
Tak, znam swój obowiązek, Set. Jeśli się ruszą, zabiję ich.
Nie widzisz, że cię oszukał Serwicz?
Serwecz, ty bezrozumny durniu, rozkazuję ci zabić tego zdrajcę!
No to cały czas mówimy do serwisa.
Serwicz, jesteś człowiekiem, który wie, jak się zachować w kryzysowej sytuacji. Hej, dziewko, rusz się!
Może powinienem pójść z tobą?
Pożałujesz tego, Serwecz!
Melians, zrozum. Wypełniam tylko swój obowiązek.
Idiota! Masz słuchać moich rozkazów! Zabij go, albo ja to zrobię.
Dobra, jeszcze raz mam coś do powiedzenia.
To oznacza twój awans, Serwicz. Kapitan Gwardii Pałacowej. To ty będziesz wydawał rozkazy.
Serwecz kapitanem gwardii! <laughs> Zabij go natychmiast, ty głupcze, a może ocalisz swą nędzną skórę!
Cisza! Bierz dziewczynę, Set. Ja zajmę się resztą.
Dzięki i żegnam.
Jeśli sądzisz, że pójdę z tobą, to się bardzo mylisz.
Proszę na twego ojca, chodź ze mną.
Znasz mojego ojca?
To mój przyjaciel. Wyjaśnię ci wszystko, gdy będziemy bezpieczni.
W porządku, idę. A teraz powiedz, co może mieć wspólnego mój ojciec z jednym z żołdaków Kreona.
Tutaj nie ma za bardzo nie coś, bo ona nam nie ufa, więc od razu trzeba pokazać i gwiazdę, żeby dowiedzieć
Jestem towarzyszem, przyjacielem twojego ojca.
Mój ojciec nie zawiera łatwo przyjaźni, towarzyszu.
się.
Powiedział, że zawieziesz mnie do siedziby Białego Niedźwiedzia.
Czemu miałabym wierzyć, że go znasz?
Dlatego, że moja pani ma kryształ twojej matki.
Kryształ mojej matki. Skąd go masz?
Dał mi go twój ojciec.
Po co?
Żebyś mi pomogła.
W porządku. Załóżmy, że ci wierzę. Po co to wszystko?
Uratowałem Reę Skarbonek, lecz potem ją straciłem.
Straciłeś ją.
Miałem spotkać się z nią w chacie twego ojca, lecz ona nigdy tam nie dotarła.
Wiesz, gdzie zacząć poszukiwania?
Muszę dostać się do siedziby Białego Niedźwiedzia. Zawieź mnie tam.
Dlaczego? Czy ona tam jest?
Nie wiem.
Więc po co chcesz tam lecieć?
Przypuszczam, że mogę znaleźć tam jakiś ślad.
Masz na myśli, że mógłbyś dowiedzieć się, gdzie ona jest?
Może. A może znaleźć sposób, w jaki pokonać Kreona.
Przypuśćmy, że zgodzę ci się pomóc.
Nareszcie.
Są dwa problemy, towarzyszu. Pierwszy, ten kryształ nie jest mój. Należał do mojej matki.
Czy to oznacza, że nie możesz go używać?
Nie będę wiedziała, dopóki nie spróbuję użyć go w łodzi.
A mu daj mi cierpliwość. A drugi problem?
Nie przypuszczam, by żołnierze Kreona dali nam łódź.
Nie będziemy ich pytać o zgodę.
Wejdziemy po prostu do hangaru i obsłużymy się sami, czy tak?
Właśnie!
To może być ciekawe.
<laughs> Tak, to nie lubi takie ciekawe rzeczy. No dobrze, my się teraz pospieszymy do hangaru. Jeszcze tam dojdziemy do 30 minut tego gameplayingu niż normalnie, tak jak planowałem 15-20 minut. No i praktycznie ta sama droga, panie i panowie. Musimy zejść do hangaru i... Ale to już przeskoczę, bo to też nie ma sensu. I się spieszymy szybciutko. I do hangaru. Włóż płytę numer 3. Dobrze, panie i panowie, my tutaj zakończymy ten odcinek Atlantisa. Mam nadzieję, że bardzo wam się podobał. Jeżeli wam się podobało, chcecie się chwalić lub cokolwiek, sam to powtarzam, bo to jest mój pierwszy gameplaying. Łapki w górę, komentujcie, chwalcie, piszcie. A jeżeli wam się nie podobało, bolało, to łapki w dół, bo ja nie chcę nikogo, jak to się mówi, nie chcę nikogo zmuszać, tylko że po prostu to jest, bardziej chciałbym zachęcić, tak nawet do zachęcenia, żebym dalej próbował robić te gameplayingi, bo to, tak powtarzam, to nie jest tylko, że ja to robię tak, żeby zrobić, ale to po prostu, żeby to sprawia mi czasami też przyjemność. No dobrze, tak jak powiedziałem tutaj Dark Wolf i życzę wszystkim dobrego wieczoru. Zobaczymy się w następnym odcinku. Pa!